No cześć, witajcie. Jestem dzisiaj z małym poślizgiem czasowym, 3 minuty spóźnienia, ale małe problemy techniczne, ale się udało rozwiązać. Za mną, jak widzicie, produkty, które chcę Wam dzisiaj pokazać, o których chcę mówić. Będę zerkać tutaj w moje lewo, bo mam tutaj rozpiskę, żeby Wam powiedzieć dokładnie w kwestii wymiarów. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o moich produktach, które będziecie mogli znaleźć w mojej ofercie. Już niebawem, bo po live'ie myślę, że w ciągu tygodnia będę publikować takie pierwsze podstawowe produkty, których zdjęcia już mam, a o reszcie będę pisać jakby w dalszej przyszłości. Poczekam jeszcze chwilę, zobaczymy, czy ktoś się tutaj z Was pojawi jeszcze. Ja bym chciała Wam przypomnieć, że na obecną chwilę w ofercie jest dostępna mini kolekcja. Znajdziecie ją w moim butiku w Artyferii. Znajdziecie ją także na Facebooku. Starałam się oznaczać na zdjęciach właśnie produkty już tymi wybranymi produktami ze sklepu, żebyście mogli w łatwy sposób dotrzeć do tych produktów. Ale ze sklepem na Facebooku też to nie jest taka prosta sprawa. Nie wszystkie produkty zostały uznane <laughs> za właściwe przez Facebooka, więc też nie wszystkie te produkty jakby są w sklepie, tak? Co jest też dla mnie troszeczkę dziwne, no ale tak jest, więc to, co mi się będzie udawało wrzucać, to będę Wam wrzucać. Przypomnę Wam jeszcze tylko, co jest w mojej ofercie. Obecnie w ofercie dostępne są ekotorby. Tutaj jest ekotorba firmowa i ekotorba zwykła, taka bawełniana. Oprócz tego dostaniecie zestawy woreczków wielorazowych, po 4 sztuki w zestawie w różnych wymiarach. Dostaniecie także zestawy płatków kosmetycznych. Są dwa rodzaje, bawełna i frotte i bawełna i wafel bawełniany. Do różnych, że tak powiem, zabiegów można wybrać sobie te, które będą Wam pasować. No i oczywiście gumki scrunchie, które na bieżąco szyję, będę na bieżąco uzupełniać. Ostatnio w sklepie się pojawiły Też pojawiło kilka nowych, także ja testuję też wielkości, już mniej więcej wiem, jak to chcę, żeby to wyglądało. I będą trzy wielkości, będzie rozmiar S, M i L. Tak, S to taka też, myślę, że spokojnie pasująca dla dzieci. M to taka standardowa rozmiarówka, standardowa gumka, nie jakaś super duża, i L to taka już duża, widoczna gumka, która świetnie się sprawdzi na przykład jako gumka w welurze, z tkaniny welurowej. Także te produkty już macie w sklepie, natomiast dzisiaj kilka słów na temat nowości i zacznę od produktu, który od dłuższego czasu właściwie już chodził mi po głowie. I już jakiś czas temu pierwsze próby szycia podjęłam. Były to produkty w mniejszym rozmiarze niż jakby rozmiar docelowy będzie. A mowa tutaj o zestawach takich pościelowych dla dzieci. Zestaw z poduszką i kołdrą. Pokażę Wam, jak wygląda w całości. To jest taki zestaw, gdzie macie tutaj wypełnioną poduszkę. Poduszka jest wypełniona włókniną antyalergiczną. Jest to wafel bawełniany i bawełna. Tutaj akurat taka bawełna, która ostatnio strasznie mi się spodobała. Szyłam z niej lambrekin do pokoju dziecięcego i stwierdziłam, że koniecznie muszę uszyć też właśnie pościel. To jest poduszeczka. Poduszeczka jest w rozmiarze 35 na 45. Tutaj jest wypełnienie 2 cm, także to już jest taka fajna, fajna grubość poduszki. Myślę, że się świetnie sprawdzi zarówno dla takich całkiem malutkich dzieci, jak i takich dzieci troszeczkę większych. I mamy kocyk, to jest kocyk bez wypełnienia, także idealnie się teraz sprawdzi na lato. Z takimi pomponami, które też robię sama. Nie będzie widać w całości, ale postaram się Wam pokazać. Tu jest również bawełna i z drugiej strony jest tutaj wafelek bawełniany. Także naturalne tkaniny. Jedyny i tak naprawdę sztuczny element to jest wypełnienie w poduszce. I te kompleciki będą w trzech rozmiarach. Będzie rozmiar ten, który tutaj widzicie, czyli poduszka w rozmiarze 35 na 45, kocyk w rozmiarze 100 na 80. Drugi kocyk to będzie 100 na 135 z poduszką 35 na 45 i trzeci rozmiar będzie 150 na 200, czyli to jest taki właściwie już jak kołdra taka dla dorosłych, można powiedzieć. I poduszeczka 40 na 60, jeśli ktoś będzie miał ochotę na mniejszą, to też oczywiście nie ma problemu, żeby zrobić.
Ja mam tutaj kilka tych zestawów. Tutaj mam taki zestaw właśnie też z wafelkiem. Bawełna, pompony to mój znak rozpoznawczy. Natomiast tutaj są dwa pierwsze, to one będą w promocyjnej cenie, te dwa pierwsze zestawy z chwostami, nie z pomponami, ponieważ to jest mniejszy rozmiar, poduszka 30 na 40 i 75 na 90 jest tutaj ta kołderka. Jeśli chodzi o te zestawy dziecięce, to będę je również szyć. Już Wam wszystko mówię, tylko muszę spojrzeć, bo nie wszystko jeszcze tak na 100% pamiętam. To będą jeszcze też zestawy z wypełnieniem kołderki. Te, które tutaj dzisiaj Wam pokazuję, to jest bez wypełnienia, także tak jak mówię, one się świetnie nadadzą teraz na lato, na wiosnę, bo nie potrzebujecie jakiegoś super grzania tak naprawdę, a takie kocyki możecie też wykorzystać jako na przykład jakąś tam podkładkę do zabawy dla dziecka, więc tak naprawdę takie zestawy są wielofunkcyjne. Myślę, że się świetnie sprawdzą, jak idziecie na jakiś bociankowe baby shower, jakkolwiek to zwał, czy na przykład w prezencie na urodziny dla dziecka, czy z okazji Dnia Dziecka, które też już niebawem będzie, bo w czerwcu. I tak, jeśli chodzi o te zestawy, to będzie właśnie zestaw z wypełnieniem poduszki i bez wypełnienia w kocyku oraz z wypełnieniem poduszki i z wypełnieniem kocyka i to będzie jakby w trzech rozmiarach, tak jak Wam mówiłam na początku. 35 na 45 poduszka, kołderka 100 na 80 i 135 na 100 z poduszeczką 40 na 60 i 150 na 200 też z poduszeczką 40 na 60. I jeśli chcecie do tego środkowego zestawu, to poduszeczka może być mniejsza. Będą jeszcze też zestawy. Mam nadzieję, że uda mi się niedługo odszyć taki zestaw pokazowy. Będzie też z wypełnieniem i bez wypełnienia, czy z wypełnieniem takim 1-centymetrowym i z wypełnieniem 3-centymetrowym. I to będą zestawy z muślinu, także to będzie w ogóle jakby inna nawet faktura, tak? Inna struktura tego materiału jest zupełnie. To jest też 100% naturalny materiał, więc idealnie dla dziecka. To już będzie na zasadzie takiej pościeli właśnie z kołderką, nie z kocykiem, tylko z kołderką, z wypełnieniem, z poduszeczką. Będą dwa rozmiary, ten mniejszy i większy, czyli z kołderką 80 na 100 i z kołderką 100 na 135. Dlatego, że muślin też ma swoje wymiary i do tych większych zestawów, gdzie jest kołderka 150 na 200, musiałabym to jakoś łączyć. Na razie się w to nie chcę bawić, chcę po prostu konkretnie takie rozmiary Wam dać, które jakby od ręki są bezproblemowe. Kolejna rzecz, to zacznę od tego, że od jakiegoś czasu pojawiają się pytania o takie poszewki pojedyncze dla dzieci. Już obracam sówki. I takie poszewki też odszywam. To najczęściej są takie dziecięce rozmiary, także tam 40 na 60, 40 na 50, także będzie można sobie zamówić taką poszewkę bawełnianą czy lnianą, jak ktoś będzie chciał, czy dla siebie, czy dla dziecka. I będąc w temacie poszewek bawełnianych, mam przygotowany zestaw pościelowy. To jest akurat rozmiar dziecięcy, ale będą też zestawy dla dorosłych. Po prostu będziecie mogli zamówić sobie pościel w większym rozmiarze. Ja powiem szczerze, że już jakieś tam doświadczenie w szyciu pościeli mam, ponieważ już kilka zestawów uszyłam. Tutaj mam akurat, wiecie, bez wypełnienia. To jest akurat dwustronny, ponieważ <laughs> szyłam tak naprawdę z tego, co mam w domu, właśnie ten zestaw, żeby Wam pokazać. Generalnie te będą po prostu jednomateriałowe, z jednego materiału będą zestawy pościelowe. Tu jest zestaw dziecięcy na poduszkę 40 na 60 i jest to pościel po prostu taka wkładana, czy poszewka akurat na poduszkę jest wkładana. Nie na zamek, bo myślę, że jest to fajniejsze do zdjęcia, do założenia i też jakby bezpieczniejsze dla dziecka, nic się nie odbija na głowie czy na twarzy podczas snu. Natomiast jeśli chodzi o pościel, o poszewkę na kołdrę, to tutaj też jest dwustronna. Nie pokażę Wam w całości, no bo wiadomo, nie zmieszczę się tak <laughs> w całości. Ale tak to wygląda i tutaj już macie, tutaj mogę podejść bliżej i Wam pokazać. Tu mamy zamek kryty. Zamek jest z taką falbanką, żeby rzeczywiście było to przykryte. Ta falbanka ma jakieś 3 cm, zamek ma sam jakby tutaj ta część właśnie do odsuwania ma jakiś centymetr, więc te 2 cm pozwalają na to, że możecie to spokojnie sobie zakryć, nie widać tego, nie odbija się, raczej nie ma prawa zahaczyć. Otwierany Także poszewka na kołdrę jest właśnie z zamkiem. I myślę, że też to jest wygodne rozwiązanie. To jest, tak jak mówię, pościel dziecięca. W podstawowej ofercie będzie pościel jednostronna. Natomiast jeśli ktoś będzie miał ochotę, to oczywiście ja też wycenię po prostu taką pościel dwustronną. Nie ma problemu, żeby uszyć też coś takiego wyjątkowego. Zaraz Wam pokażę jeszcze właśnie, jeśli chodzi o coś wyjątkowego, to ja obecnie u siebie w domu mam założoną pościel też szytą przeze mnie. I tutaj macie łączone dwa materiały i do tego jest jeszcze ozdobna koronka. Taką podposzwę oczywiście też możemy uszyć, możecie sobie zamówić. Wszystkie informacje odnośnie cen będą się pojawiać w momencie, kiedy będę wrzucać Wam konkretne produkty. I zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. Na tyle, ile będzie mi pozwalać miejsce na Instagramie, na Facebooku tego miejsca jest więcej, więc pewnie troszeczkę będzie inaczej to wyglądać. Ale tak jak widzicie, macie tutaj bawełnę z dwuskładnikową, że tak powiem. Z drugiej strony tak samo i tutaj też macie poduszkę z zakładką. Ta zakładka jest naprawdę spora. Ja mogę powiedzieć, że się na sieciówkowych poszewkach trochę wzorowałam. Jednak w takich poszewkach na przykład z Ikei, no to wiecie, ten zapas tutaj na włożenie poduszki jest dosyć krótki i często jest tak, że po prostu ta poduszka wychodzi. U mnie najczęściej to jest po prostu połowa poszewki, więc nie ma prawa tutaj nic wychodzić. Jeśli chodzi o pościel, to jakby to jest pościel bawełniana, taka można powiedzieć tradycyjna. Zarówno wzory dla dorosłych, jak i dla dzieci. Tutaj pełen wybór jest, także mogą to być zwierzątka, mogą być wzory geometryczne, mogą być kwiaty. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast będzie też, mogę powiedzieć, taki dział pościeli ekskluzywnej, ponieważ jakby cenowo jest to zdecydowanie już większa różnica. I mam na myśli tutaj pościel lnianą. Pościel lniana to już jest naprawdę większy wydatek, ale z drugiej strony też zdecydowanie lepsza jakość. No i też przede wszystkim dla naszej skóry, dla naszego ciała jest to zdecydowanie bardziej zdrowe. Ja korzystam z lnu certyfikowanego z polskich firm, z polskiej produkcji, także jest to dodatkowo też jakby wsparcie dla polskich przedsiębiorców, dla polskich w ogóle jakby twórców, tak? I osób, które gdzieś tam się trudnią uprawą lnu, tak? Tutaj Polska od zawsze jakby słynęła z tego, że właśnie ten len się u nas wytwarzało.
I tak jak mówię, na pewno będzie to coś takiego bardziej ekskluzywnego. Będą zestawy zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Też tutaj nie będzie problemu z wyborem. Będziecie mogli zamówić również pościel dziecięcą lnianą. Ale tak jak mówię, to już będzie też inna cena. Na pewno pościel lniana będzie też inaczej jakby obszyta, w sensie takim, że nie będzie na przykład poszwy na kołdrę, na zamek, tylko będę się starała szukać innych rozwiązań, takich bardziej naturalnych, żeby też zminimalizować właśnie tą ilość plastiku, no bo jednak zamek to też plastik. Idąc dalej, kolejna rzecz, która też już towarzyszy mi od dłuższego czasu, to są zazdrostki. Dzisiaj pokażę Wam dwa rodzaje, natomiast jeśli chodzi o zazdrostki, to też będzie jakby pokażę Wam kilka rodzajów i od tego będzie też zależna cena, dlatego że jak mamy taką prostą zazdrostkę z tylko bawełnianą koronką, to wiadomo, że im mniej jest materiału, mniej jest pracy, więc cena jest inna. Ja mam tutaj taki zestaw, który miałam u siebie w mieszkaniu i będzie na pewno <laughs> ten zestaw do sprzedaży niebawem, bo miałam je raptem raz założone na oknie. No a teraz już mam inne okna, więc w domu po prostu ich nie wykorzystam. Także to jest mała poszewka i duża poszewka, nie poszewka, tylko zazdrostka. I taka dłuższa zazdrostka. To są, jak dobrze pamiętam, 40. Będą 30, 40 i 50, jeśli chodzi o wysokość tych zazdrosek. Także też każdy znajdzie coś dla siebie. Ja oprócz tego do zazdrosek doszywam też lambrekiny. Natomiast jeśli chodzi o lambrekiny, to tak naprawdę wycena tych lambrekinów jest no, indywidualna, bo każdy ma też inne okno, inne oczekiwania. Generalnie jeśli chodzi o zazdrostki, takie jak Wam tutaj pokazałam te pierwsze, no to musimy się liczyć z tym, że zamawia się jakby podwójną długość okna. One wtedy fajnie wyglądają. A tutaj mam drugie również z mojego mieszkania poprzedniego zazdrostki z takim stałą górą, a tutaj jest marszczony dół, to jest akurat wersja świąteczna i też pewnie w przyszłym roku <laughs> będę je sprzedawać na święta. I tu jest dłuższa część. To są zazdrostki na szelkach. Poprzednie były zazdrostki z tunelem, więc tutaj też cena będzie się nieco różnić jedna od drugich, ale no tak jak mówię, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo będzie i wersja i tańsza, i droższa, więc spokojnie dla każdego się coś na pewno znajdzie. No i chyba już na zakończenie pokazywania tych produktów chciałabym Wam pokazać jeszcze, to jest obrus. Też niestety w całości Wam go nie pokażę.
Taki, który być może gdzieś już tam kiedyś przemknął u mnie na Instagramie, bo właśnie robiłam go dla siebie, na mój stół po prostu. Mam zasłony w podobny wzór, zasłony sklepowe, natomiast postanowiłam sobie doszyć obrus i to jest obrus na stół i mam też taki malutki bieżnik wąski na stolik kawowy. Jeśli chodzi o obrus, to tutaj może być obszyty tak zwyczajnie, że tak powiem. Może być ładnie obrębiony, także po prostu też ta zakładka jest troszeczkę szersza. Może być też obrus z koronką. Może być obrus dwóch rodzajów materiałów. Może być obrus lniany. Także też myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o tkaniny, to wybór jest naprawdę duży. To jest bawełna. Bawełna się fajnie sprawdza, myślę, na co dzień. Może to nie jest jakiś, wiecie, obrus super ekskluzywny, ale myślę, że na co dzień do tego, żeby ożywić sobie pokój troszkę, to świetnie się sprawdzi. Ja jak będę wrzucać Wam zdjęcia tych poszczególnych produktów, które się będą teraz już pojawiać do zakupu, no to będę Wam też jakby pokazywać różne warianty, ponieważ ostatnio na przykład szyłam właśnie obrus do zazdrosek to raz, do alambrekina to dwa i właśnie z jakimiś tam dodatkowymi urozmaiceniami, jak na przykład koronka. Także może być koronka na obrusie, może być koronka jako wykończenie obrusa, jako ta dolna część. Także myślę, że wybór jest spory. Opieram się stricte na materiałach naturalnych. Jest to bawełna, len, muślin, to też jest splot taki bawełniany, więc nie szyję z poliestrów. Poza wypełnieniem silikonowym, poliestrowym nic nie ma tutaj w moich produktach, no i poza zamkami oczywiście w pościeli. Nie używam jakby materiałów, które są z jakimiś domieszkami poliestrowymi. No i oczywiście w gumkach też znajdziecie jakieś tam domieszki, bo są gumki szyte z dresówki, z weluru, z jakichś tam syntetycznych poliestrowych materiałów, ale jakby to są właśnie resztki, tak?
Gumki też odszywam z różnych zdobyczy, które przynoszę ze sobą ze szmateksów po prostu. Czy tak jak na przykład torba jest uszyta ze starych jeansów. Więc staram się też wykorzystywać te rzeczy, które już na rynku są, już są w obiegu, żeby po prostu nadać im drugie życie. A jeśli chodzi o takie produkty, jak tutaj widzicie za mną, te, które Wam dzisiaj pokazałam, to staram się, żeby to były dobre jakościowo materiały, żeby ta bawełna była certyfikowana. Mam jednego sprawdzonego dostawcę, od którego kupuję już od kilku dobrych miesięcy, także przetestowałam tą współpracę. Jest to naprawdę fajna, fajna firma, która ma bardzo duży wybór wzorów. No i też jeśli chodzi o szybkość, to jest dosyć to sprawnie i szybko wysyłane, przez co też moje produkty mogą do Was trafić po prostu szybciej, tak? Ten czas oczekiwania na produkt jest krótki. Na pewno będzie tak, że będę wrzucać, tak jak tutaj widzicie, na przykład pościel, te zestawy dziecięce czy pościel dziecięca, będę odszywać konkretne, dostępne od ręki zestawy czy produkty, ale większość produktów będziecie mogli po prostu zamówić dla siebie na indywidualne zamówienie z cennika, który będę publikować sukcesywnie, żebyście mogli też wiedzieć, jak to wygląda cenowo. Będę przygotowywać taki katalog właśnie z materiałami. Jeśli ktoś będzie zainteresowany lnem, bawełną, muślinem, to wtedy będę wysyłać i będziecie sobie mogli wybrać konkretnie to, co Was interesuje, kolor czy wzór i z tego będziemy później odszywać wybrany przez Was produkt. No to tyle. Nie ma tych produktów aż tak dużo, ale z drugiej strony też myślę, że jest z czego wybrać, ponieważ każdy ten produkt ma jakiś wariant, czy to pościel na przykład bawełniana i lniana, czy zestawy dziecięce bawełniano-wafelkowe lub z muślinu całkowicie. Zazdroski szyję tylko z bawełny, obrusy również z bawełny, ale też te warianty są różne, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Zapisuję live'a i postaram się jak najszybciej umieścić go na YouTubie, żeby osoby, które chciałyby sobie odtworzyć jeszcze, zobaczyć, co będzie w ofercie, to żeby mogło to zrobić w późniejszym czasie. Także dziękuję Wam bardzo. No i mam nadzieję, że będzie nam dane się spotkać właśnie tak bardziej prywatnie, jak będziecie robić u mnie zamówienia na wybrane produkty. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam miłego wieczoru.